Ej, nie pamiętam, kiedy ostatni raz grałem na tej mapie, ale to jest idealny moment, żeby sobie do niej wrócić, ponieważ mamy wampirzą małpkę, tą małpkę, którą można sobie dowolnie ulepszać i zmieniać. Mod dostał nową wersję i mamy nowe klasy postaci. Dla przypomnienia, to jest inspirowane grą na przykład Vampire Survivors, czyli mamy naszą, powiedzmy, klasę postaci. Jak widzicie, tutaj mamy różne statystyki. Dzisiaj sobie zagramy na przykład, o, będę miał tutaj zwiększone obrażenia, będę miał większy exp bonus. Kurde, szczerze nie wiem, po co powinienem iść tak naprawdę. Dobra, weźmiemy sobie a plus zero pocisków, plus zero pocisków, zero pocisków, zero pocisków. A czy ma tutaj cokolwiek? A, plus jeden pocisk, okej, ten inżynier. I właśnie, mamy jeszcze te pasywki. Za chwilę przejdziemy do dalszego opisu tego moda, czyli dostajemy dziesięć procent przebicia co każde osiem poziomów. Tutaj dostajemy pięć procent expa co każdy poziom, więc w sumie ten poziom będzie nasz y, szedł o wiele szybciej, co może być całkiem spoko. I tutaj dostajemy gain y, monkey bonus. Nie mam pojęcia, co to za bonus jest. Y, tutaj mamy pięć procent przebicia i pięć procent obrażeń co dziewięć poziomów. E, dobra, wiecie co? Ja wezmę sobie to i tutaj, e, gdzie ja jestem w tym miejscu, jest pasek. I ten pasek działa w ten sposób, że za każde zbijanie balonów dostajemy właśnie poziomy. I plan jest taki, żeby sobie kupować różnego rodzaju ulepszenia. Naprawdę bardzo, bardzo fajny modzik i ym, później możemy ym, jakby kupować sobie y, umiejętności i tutaj mamy pasek z umiejętnościami i możemy kupować sobie pasywki, na przykład dziesięć procent więcej przebicia. I jeżeli odpowiednio to połączymy, to możemy stworzyć totalnego mutanta i potwora. E, dobra, wezmę sobie spajki, wezmę sobie po raz kolejny spajki. Jak widzicie, na samym początku idzie to całkiem sprawnie. Tak samo całkiem sprawne są łapki w górę pod tym filmem. Sorry, nie wiedziałem jak, w jaki sposób nawiązać do tego. Jest mega gorąco, pewnie u was też, Ameryki nie odkryłem, ale możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli, jeżeli macie nos, ok? Ja sobie zostawię pod tym filmem łapkę w górę, bo mam nos, zresztą to widać. Sorry, dzisiaj mam jakiś taki dziwny humor e, i dziwne balony się przebijają, więc to nie tak miało być, ale dobra, no Spy Factory e, czasami tak jest. E, oprócz właśnie nowych klas postaci dostaliśmy także e, nowe e, bronie, nowe jakieś tam umiejętności, bla bla bla. Ogólnie wiecie, ulepszona wersja, wszystkiego więcej, uuu, ale super. Dobra, mamy gogle, taki, o, ja sobie wezmę taki, ponieważ... Mm, czekaj, a czemu te taki nie, nie działają? W tym sensie, one w ogóle obrażeń nie zadają, a tak, e, tutaj będziemy mieli więcej pocisków. Dobra, weźmiemy sobie to, zwię-, czyli zwiększony zasięg i zwiększony atak speed. Teraz jak sobie klikniemy na to, to możemy zobaczyć tutaj taką czwóreczkę, co oznacza, że mamy czwarty poziom. Tego też wcześniej nie było. Jego, a mam brudne okulary, nie wiem. Jakieś, to jest dziwne, bo czyszczę co chwilę okulary, a i tak one są nadal brudne, to może powinienem inaczej trochę je czyścić. I jeżeli chcecie wyczyścić swój portfel, <laughs> to macie pakiet mister Beasta i możecie go sobie kupić, albo możecie go nie kupić, jeżeli oczywiście nie chcecie. To wszystko zależy tak naprawdę od was. Dobra, weźmiemy sobie zwiększone obrażenia. Chociaż ja nie wiem, czy te kolce, one są tutaj całkiem spoko. Dobra, bombkę. I tak, mamy bombkę. Pojawiła się, pojawiła. Tylko że mm, ja już widzę, jaki będzie problem z tym tack shooterem. Czekajcie, czy ja nie mam włączonego y, takiego filtra, bo wydaje mi się, że kolory są Widzicie, one są troszeczkę za, za mocne, a tego filtra używam, jak gram w The Isle na przykład, albo gram sobie w Minecrafta na głównym kanale. Właśnie polecam sobie sprawdzić. Trwa aktualnie tam seria z Minecrafta na modach. trzysta sześćdziesiąt modów, piękna przygoda, mega się dobrze bawię, może wam się też to po prostu spodoba. I weźmiemy sobie te taki, i tylko że, no właśnie, problem jest taki, że mimo tego, że jesteśmy w zasięgu, to tak naprawdę nic nie mogę za bardzo zrobić, bo, e, o czekaj, projectiles, dart shocki, a wszystkich pocisków będziemy mieli więcej, ale wodzę, wolę sobie to dać. O, i mamy pokazane, że na przykład tą broń mamy już na trzecim poziomie, tą mamy na pierwszym i bombkę mamy y, na zerowym poziomie, więc e, niech będzie. Bardzo mnie ciekawi, z czym muszę połączyć y, właśnie te spajki, żeby otrzymać tą ultra potężną zdolność, bo na tym mniej więcej to tutaj będzie mm, wszystko polegało i powoli pasek dostajemy. Ba- banana? Czekajcie, czy to po prostu ja będę dostawał banany? Czy to jest jakaś pasy? A, okej. Na razie niestety nie sprawdzimy tego, ale wydaje mi się, że to powinno działać w ten sposób, że tak, generuje mi kasę, okej. A czy ja muszę te ba- a, muszę te banany zbierać? Myślę, że automatycznie one będą się jakieś zbierały, jakoś zbierały. I pytanie, czy to jest właśnie jako umiejętność... Ty, to jest umiejętność aktywna, a nie pasywna. Oj, bo tutaj mamy pasywki, tak jak mówiłem na samym początku, nie wiem, czy słuchaliście, mam nadzieję, że tak. Y, mo- możemy sobie zwiększyć obrażenie o dziesięć procent i mamy dwa banany więcej, tutaj mamy dziesięć y, expa więcej. Dobra, wie, wiecie co, ja wezmę sobie te banany, bo im więcej ich po... Ty, czekaj, nie, w sumie ja nie potrzebuję tych bananów. Ej, przecież ja nie potrzebuję w ogóle tutaj kasy, bo jedyną opcją, żebym ja cokolwiek tutaj zdobył, jest y, jakby ekspienie. A, mogę rerollować. Mam pięć rerolli. Um, wezmę sobie to. Jeszcze więcej kasy. Czekajcie, że przed chwilą powiedziałem, że nie potrzebuję kasy, a pierwsze co zrobiłem, to kupiłem kolejne ulepszenie pod kasę, ale to jest nowość, a testujemy tutaj nowe rzeczy z update'u. O, i te gogle mi się przydadzą, ponieważ będziemy mieli po dziesięć procent więcej zasięgu i z tego co zauważyłem, teraz tack shooter w końcu zaczął być, bić, także możemy się na nim skupić. Tutaj sobie kupimy banany, bo jak będziemy mieli wymaksowane, w tym sensie, jak będziemy mieli już te pięć broni, to chyba bronie nie będą się pojawiały, więc ja chcę zobaczyć, co jeszcze, wiecie, tutaj ciekawego możemy dostać. Na pewno jest jakaś fajna broń, której po prostu nie miałem. Gogle, spajki, mm, mamy te kolce. Mm, dobra, wezmę to. Tak, we... o kurde, ty! Tych kolców jest naprawdę teraz bardzo dużo. Ja, ej, nie wiem, za każdym razem jak wracam do tego moda, znaczy wracam pierwszy raz do tego moda, co ja w ogóle gadam za głupoty, ale za każdym razem, gdy odpalam tego typu moda, to naprawdę się dziwię, że jeszcze z Bloonsów, czyli prostego Tower Defense'a, ludzie potrafią naprawdę wycisnąć e, mega dużo rzeczy, no i za niedługo będziemy mieli e, małpią syrenkę. Właśnie, ja w ogóle miałem zrobić e, film na ten temat, jak będzie wyglądała ta syrenka, bla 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 bla, ale mogę w sumie po prostu wam pokazać, bo okazało się, że istnieje taka gra jak Bloons Pop i w tej grze właśnie już się pojawiła ta syrenka i mniej więcej tak ona będzie wyglądała. Nawet możliwe, że teraz patrzymy, wiecie, na wersję pierwszą, znaczy na zerową, e, zerowe ulepszenie, później powiedzmy, że to będzie jedno drzewko Drugi tier, tutaj może to być na przykład czwarty tier, no nie zdziwiłbym się, gdyby rzeczywiście pod coś takiego poszli, ale gdybyście się po prostu zastanawiali, jak będzie wyglądała ta syrenka małpia i czy w ogóle ma to sens, no to okazuje się, że właśnie w ten sposób będzie się to prezentowało, więc mówię, ja miałem to jakoś w jakimś filmie po prostu upchnąć, ale mówię, kurde, no inaczej, chciałem zrobić osobny film na temat tej małpki, ale mówię, no ten film trwałby minutę, to na shortsa się bardziej nadaje, może nagram jakiegoś shortsa po prostu, że nowa małpka, jak będzie wyglądała i tak dalej, i tak dalej. Może kogoś to zainteresuje i zasubskrybuje kanał i w końcu wbijemy sto tysięcy subów na tym kanale. Liczę na to, że i tak rzeczywiście będzie, ale na razie skupmy się na tym, co mamy, a mamy naszego... E, naszą wampirzą małpkę, chociaż nie wiem, czy powinienem takim nazywać, czy nie. Plus dziesięć więcej kasy, plus dziesięć więcej pocisków, a wiecie co? Ja sobie wezmę te pociski, bo to na pewno się przyda, tylko że chyba kolejnym razem, jak będę grał, to zagram sobie już na Impoppable, żeby było większe wyzwanie, bo tutaj, zobaczcie, no na razie nic się nie przebija, chyba że na przykład na czterdziestym poziomie okaże się, że zwykły moab, który się pojawi, no to totalnie, totalnie mnie zniszczy. Możemy sobie dać dziesięć procent więcej pociski, ale czy ja tego tak naprawdę potrzebuję? Nie, my potrzebujemy jeszcze więcej kolców. I w sumie tutaj sobie zwiększymy atak speeda. O, mamy dziesięć procent więcej przebicia. Wiecie co, ja sobie wezmę to przebicie. dziesięć procent więcej expa. Tutaj zwiększone obrażenia. Jak widzicie, chwilę poczekałem, żeby to się te ulepszenia nastakowały. Pyk. No i teraz mamy pięknie to zrobione. Spajki, tak, potrzebujemy jeszcze więcej spajków. Ty, to, ale to jest... Widzicie, to jest, to jest troszeczkę to zbagowane, bo mamy większy zasięg teraz, ale jednocześnie te kolce, inaczej, to jakby podstawowy zasięg ten nadal jest dokładnie ten sam, który był. Dobra, dziesięć procent więcej um, przebicia, bo teraz będę chciał te, potestować troszeczkę pójście właśnie pod inne rzeczy, bo już z, złapałem się na tym, że tak shootera po prostu znowu ulepszamy, mimo tego, że go nie potrzebuję, więc idziemy pod liczbę pocisków i no najgorzej będzie na przykład na sześćdziesiątej trzeciej rundzie, bo ja już to widzę, że nie dam rady przejść sześćdziesiątej trzeciej rundy, no ale wiecie, spróbujemy. Zobaczymy, czy jakkolwiek może, może jakimś cudem, bo y, po prostu te balony się pojawią, zanim on rozrzuci te swoje kolce, bo zobaczcie, że no, te kolce już dużo, dużo, dużo tankują, ale no jednak chwila musi minąć, żeby one się po prostu pojawiły. I no nie, no ceramiczne balony prawie się przebiły. Okej, ja w sumie zapominam o tym, że ja mogę to sobie rerollować cały czas, więc zmieńmy. I mamy kolejne taki, no dobra, nie, no w sumie nie chcę tego, <laughs> szczerze mówiąc nie chcę. Dobra, atak speed, tutaj sobie zrolujemy, spajki, o to właśnie mi chodzi. Więcej obrażeń i jeszcze większy atak speed, pięknie. O i ty, jeszcze mogę zwiększyć te pociski, gdybym chciał. Tylko czy ja tego potrzebuję tak naprawdę? O, zrolujmy to. Nie, nie potrzebuję. Aha, i mogę sobie wybrać jeszcze jedną umiejętność. Tylko tak, kolce, shuriken, strzałka. Wezmę sobie te kolce. Chociaż nie, ja pamiętam, że kurde, właśnie jak kliknąłem to, to przypomniało mi się, że przecież ja kolce już sobie testowałem, więc no jest jak jest. Najwyżej pójdziemy po prostu pod to samo ulepszenie. Tutaj sobie zwiększymy obrażenia czy przebicie. Dobra, przebicie, bo żeby po prostu te kolce, które są tutaj, one jak najwięcej balonów tutaj łapały. Tutaj okej, Daj, dajcie mi jeszcze więcej przebicia. No i wygląda to coraz lepiej. No i powoli zbliża się runda sześćdziesiąta trzecia i w międzyczasie uzbierałem troszeczkę tutaj. E, dobra, więcej obrażeń, większy zasięg. Tak, musimy mieć globalny zasięg. To sobie też możemy kupić i możliwe, że niepotrzebnie się bałem, patrząc na to, że tutaj sam początek już tego toru y, mamy zatkany. I zobacz na to, no balony tutaj się nie przebijają. Tak, nie przebijają się. I jeszcze większy zasięg. Po prostu chodzi o to, żebyśmy mieli całą mapę pokrytą i żeby była szansa, że wiecie, na przykład o nie, balon się tutaj przebija, tu, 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 a on cyk, rzuca kolce na samym końcu. I to też było git. Wiecie, co jest dziwne, że znowu dostałem jakby zwiększony zasięg. Wiecie, ja tego potrzebuję, ale nie aż tyle, nie w takiej ilości. I po prostu sobie, nie wiem, do której rundy pogramy. Okej, możemy dzisiaj pograć do momentu, aż nie przegram. Po prostu, bo, bo pamiętam, że jak testowałem tego moda i dostałem jakieś tam ewolucje i tak dalej, to powiedziałem, nie, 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 to już za dużo, to ja, ja tego nie chcę. A dzisiaj, dzisiaj gramy do momentu, aż po prostu tego nie przegram. Także nie wiem, ile to będzie trwało. No i słuchajcie, udało mi się wymaksować Spike'a, nie wiem teraz. O, mamy miny, Spike Evolution i mamy item potrzebny, czyli Lightning Bolt. Akurat tak się składa, że to mam, a przysięgam, nie sprawdzałem tego w żaden sposób. Tylko czy... Aha, te kolce, okej. Znaczy te mm, bombki, one są stakowane w jednym miejscu i one po prostu, on rzuca tymi bombkami tak jakby. Okej, dziwne to jest. Y, czy ja potrzebuję dziesięć procent więcej expa? No mam trochę rzeczy do wymaksowania. Hmm, dobra, więcej, większe pociski. Czy one będą się rzeczywiście jakkolwiek różniły? No zobacz na to. Te bombki, które są tutaj, tankują po prostu wszystko i pyk! Ty, to będzie dobre ulepszenie. W sumie nie mam pojęcia dlaczego, ale zaczęła się osiemdziesiąta pierwsza runda i po prostu przegrałem na pierwszym balonie, jaki się pojawił. I najprawdopodobniej dlatego, że czekałem sobie z ulepszeniami i jakby, wiecie, zakończyła się gra na osiemdziesiątej rundzie, ja kliknąłem graj dalej i tak jakby wszystko się zresetowało i nie było żadnych pocisków. Jestem prawie pewien, że właśnie coś takiego do tutaj się wydarzyło, bo zobaczcie, ile tych ulepszeń jest. Yy, więc teraz, czekajcie, czy ja mogę to zresetować? Tak, mam czterysta dolarów. Proszę, żeby to działało. Uwaga. Okej, i czy on będzie strzelał? Będzie strzelał. Także nie mam pojęcia jednak, co tu się wydarzyło. No nie, no przecież na, osiem, na osiemdziesiątej pierwszej rundzie od razu pierwszy balon, jaki się pojawił, to po prostu się przebił. Teraz udało się to y, całe szczęście załatać. Dobra, idziemy sobie pod zwykłe po prostu e, darciki, czemu nie? No te bombki i tak są już y, bardzo, bardzo duże. Tutaj możemy sobie dać o, tego tak shootera, no bo to jest takie zabezpieczenie, gdyby coś tam się e, jednak mimo wszystko przebiło. Szkoda, że musiałem wydać kasę, bo jednak już y, przez ostatnie parę odcinków, wiecie, nie wydawałem tej kasy i już byłem przekonany, że e, nie będę musiał po prostu tego robić i dopiero w kolejnym odcinku z Admirosem, jak będą jakieś losowe małpki. E, od razu uprzedzam, kolejny odcinek z Admirosem pewnie będzie w przyszłym tygodniu, bo już Admiros ma być. No, to najprawdopodobniej po prostu coś się tam em, pojawi. Na razie i powiedzmy, że jest zajęty. Nie wiem, czy on ogłaszał, co tam się dzieje u niego, czy nie, więc nie chcę po prostu, em, nie, nie chcę niepotrzebnie gadać jakieś tam rzeczy. I mamy osiemdziesiątą czwartą rundę, także co, stakujemy sobie ulepszenie i zobaczymy, co tam ciekawego jeszcze dostaniemy. I rozumiecie, że jak to powiedziałem, to od razu praktycznie przegrałem.
Nie mam pojęcia, jak to się dzieje, bo i znowu, nie, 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 cofnij sobie ten film, cofnij sobie ten film, tutaj w tym miejscu były spajki i balony po prostu przez nie przeleciały. To jest najgorsza klasa postaci, tak, wydałem y, właśnie znowu kasę, nie będę wydawał jej po raz kolejny, przepraszam. Ta klasa postaci jest najgorszą, jaką miałem z tymi y, kolcami. Może gdyby było to cokolwiek innego, to by było lepiej. I tak udało nam się odblokować to ostatnie ulepszenie, ale zaryzykuję i to powiem, wydaje mi się, że lepiej mi szło, jak nie miałem tej ostatniej ewolucji, tej, wiecie, tej u- ultra zmiany, czy jak to się tam nazywa, y, gdy miałem tylko te zwykłe spajki. Mogłem ich stawiać o wiele więcej, a tutaj ewolucja i pyk, od razu y, trzy razy praktycznie przegrałem, więc y, w tym miejscu sobie zakończymy. Przepraszam, że tak to wygląda, ale nie chcę już marnować więcej kasy, także mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Wrócimy sobie następnym razem i miejmy, na- że na, miejmy nadzieję, że następnym razem pójdzie y, mi trochę lepiej, tylko że zagramy sobie y, na pewno y, Impoppable, czyli do setnej rundy.